Potem powrócił Jezus w mocy ducha do Galilei, a wieść o nim rozeszła się po całej okolicy, on zaś nauczał w ich synagogach, wysławiany przez wszystkich. Przyszedł również do Nazaretu, gdzie się wychował. W dzień szabatu udał się swoim zwyczajem do synagogi i powstał, aby czytać. Podano mu księgę proroka Izajasza. Rozwinąwszy księgę, natrafił na miejsce, gdzie było napisane: Duch Pański spoczywa na mnie, ponieważ mnie namaścił i posłał mnie, abym ubogim niósł dobrą nowinę, więźniom głosił wolność, a niewidomym przejrzenie, abym uciśnionych odsyłał wolnymi, abym obwoływał rok łaski od Pana. Zwinąwszy księgę, oddał słudze i usiadł, a oczy wszystkich synagodzy były w nim utkwione. Począł więc mówić do nich. Dziś spełniły się te słowa pisma, któreście słyszeli, a wszyscy przyświadczali mu i dziwili się pełnym wdzięku słowom, które płynęły z ust jego i mówili: czy nie jest to syn Józefa? Wtedy rzekł do nich: Z pewnością powiedziem mi to przysłowie. Lekarzu, ulecz samego siebie, dokonajże i tu, w swojej ojczyźnie, tego co wydarzyło się jak słyszeliśmy w Kafarnaum, i dodał: Zaprawdę powiadam wam: żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Naprawdę mówię wam, wiele wdów było w Izraelu za czasów Eliasza, kiedy niebo pozostawało zamknięte przez trzy lata i sześć miesięcy, także wielki głód panował w całym kraju. A Eliasz do żadnej z nich nie został posłany, tylko do owej wdowy w Sarebcie Sydońskiej. I wielu trendowatych było w Izraelu za proroka Elizeusza, a żaden z nich nie został oczyszczony, tylko syryjczyk Naaman. Na te słowa wszyscy w synagodze unieśli się gniewem, porwali go z miejsca, wyrzucili go z miasta i wyprowadzili aż na stok góry, na której ich miasto było zbudowane, aby go strącić. On jednak, przeszedłszy pośród nich, oddalił się.